Zanim będzie za późno, musisz to usłyszeć. Anioł objawił mi coś, co może cię uratować. To nie jest przypadek, że trafiłaś tutaj. W świecie duchowym nic nie dzieje się bez przyczyny. Gdy anioł płacze, to znaczy, że niebo przenika twoje życie silniej, niż jesteś w stanie sobie wyobrazić. Jeśli zignorujesz to, co zaraz usłyszysz, możesz stracić coś, co było przygotowywane specjalnie dla ciebie. Nie odwracaj się teraz. Pozostań do końca, bo ta wiadomość niesie ze sobą odpowiedź, której szukasz od dawna. Czuję twoje zmęczenie, twoje pytania bez odpowiedzi i to ciche pragnienie, które ukrywasz nawet przed samą sobą. Właśnie dlatego zostałaś wezwana. W tych słowach jest coś więcej niż zwykła wiadomość, to przekaz z nieba, który musisz przyjąć sercem. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłaś, zasubskrybuj teraz ten kanał, bo anioły będą dalej mówić, a ja będę ci to przekazywać. Nie pozwól, by inne słowa tak ważne ominęły cię w ciszy codzienności. Widzę, że od jakiegoś czasu coś się w tobie zmienia. Zaczęłaś zauważać znaki, liczby, sny, słowa wypowiedziane przypadkiem. To nie są przypadki. To są sygnały od twojego anioła stróża. Płacze, bo nie słuchasz. A cud, który miał być twój, zaczyna oddalać się z każdym dniem zwątpienia. W twoim życiu pojawiła się szansa. Niewidoczna dla oka, ale wyczuwalna duszą. To szansa na więcej, więcej spokoju, więcej światła, więcej prawdy. Ale nie każda kobieta ją dostrzega. Ty zostałaś wybrana, by ją zobaczyć. I jeśli zawahasz się teraz, możesz już nigdy nie poczuć tej mocy ponownie. Anioł czekał długo. Wysłano ci sny, szeptano słowa, które nagle przychodziły ci do głowy. Ignorowałaś je, bo życie pchało cię dalej w obowiązki, w zmęczenie, w ciszę. Ale ta wiadomość jest ostatnim wołaniem. Nie można już czekać dłużej. Twoje serce wie, że to prawda. Obfitość, o której mówię, nie ma jednej twarzy. Może być miłością, która w końcu uzdrawia. Może być uznaniem, którego ci brakowało. Może być wewnętrznym pokojem, który sprawia, że rano budzisz się bez lęku. Ale jeśli zamkniesz się teraz, ten dar przejdzie obok ciebie niezauważony. Zaufaj temu głosowi, który właśnie słyszysz. To nie ja, to światło przemawia przez moje słowa. To światło zna cię lepiej niż ty sama. I wie, że nosisz w sobie coś świętego. Coś, co zostało przytłumione bólem, zawodem, odrzuceniem. Ale to jeszcze żyje. Nie musisz rozumieć wszystkiego teraz. Po prostu bądź. Pozwól sobie słuchać. Nie stawiaj warunków, nie analizuj. Bo ten przekaz jest jak klucz, ale ty musisz otworzyć drzwi.
Nikt nie zrobi tego za ciebie. Nawet ja. Twój anioł płacze, bo zbliżasz się do granicy. Granicy, za którą będzie już tylko powtarzanie starych schematów. Możesz to przerwać. Możesz powiedzieć i dość bólowi, samotności, wątpliwościom. Ale musisz to zrobić teraz. Zacznij od jednego kroku. Dziś. Teraz. Powiedz głośno, choćby szeptem, jestem gotowa. Nie potrzebujesz żadnych rytuałów. Potrzebujesz tylko intencji. Resztą zajmie się niebo. Gdy wypowiesz te słowa, coś się zmieni. I to nie będzie iluzja. Zobacz, ile już przetrwałaś. Ile razy świat próbował zgasić twoje światło. A jednak świecisz dalej. Anioł widzi twoje łzy, zna każdy twój ból. I dlatego właśnie niebo przygotowało coś tylko dla ciebie. Ale musisz to przyjąć z pokorą. Jeśli boisz się zmian, to dobrze. Strach często poprzedza cuda. Ale nie pozwól, by ten strach zatrzymał cię przed przeznaczeniem. Bo to, co czeka, jest większe niż cokolwiek, co znasz. Większe niż twoje marzenia. W ciągu najbliższych dni poczujesz znak. To może być sen, piosenka, przypadkowa rozmowa. Bądź uważna. Gdy to się wydarzy, nie uciekaj. Powiedz w duchu, słyszę cię. To wystarczy. Nie musisz wiedzieć, co dalej. Zaufaj. To, co trzymasz w sercu, jest święte. Nawet jeśli świat próbował cię przekonać, że nie jesteś wystarczająca, nieprawdziwa, niewarta. Niebo mówi dziś, jesteś moją ukochaną córką. Czy potrafisz to przyjąć? Odpuszczenie przeszłości nie jest zdradą tego, co czułaś. Jest wolnością. Anioł prosi cię dziś, wypuść to, co już ci nie służy. Ból, który pielęgnujesz, blokuje strumień łaski. Pozwól, by został zastąpiony pokojem. Nie musisz już udawać, że wszystko jest dobrze. Przed aniołem możesz być sobą z lękiem, z tęsknotą, z niedoskonałością. I właśnie wtedy zaczyna się uzdrowienie. Nie w perfekcji, ale w prawdzie. Każda kobieta ma w sobie wewnętrzną prorokinię. Ty też. Ale milczy, gdy ty milczysz. Dziś zostałaś obudzona. Teraz już nie możesz udawać, że nie słyszałaś tego głosu. Nie możesz wrócić do poprzedniego życia. Twoja intuicja wie, że to nie przypadek. Ona bije teraz szybciej. To dlatego, że dusza poznaje prawdę. Nie opieraj się. To, co czujesz, jest realne. I prowadzi cię ku cudowi, którego nie możesz stracić.
Anioł mówi, jeszcze nie jest za późno. Ale nie będzie czekać wiecznie. Niebo działa w idealnym czasie. A ten czas to teraz. Tu. W tym momencie, gdy słyszysz te słowa. Wykorzystaj to. Zasubskrybuj kanał, bo kolejne wiadomości będą kierowane właśnie do ciebie. I jeśli pozwolisz, poprowadzę cię dalej. Wiem, że czasem czujesz się, jakbyś szła sama przez ciemność, bez mapy i bez kierunku. Ale to właśnie w takich chwilach twoja dusza rośnie najmocniej. Każdy cień, który napotykasz, istnieje tylko po to, byś mogła odkryć światło, które już masz w sobie. To, co boli, przygotowuje cię na coś większego. Zaufaj temu procesowi, nawet jeśli nie wszystko jeszcze rozumiesz. Twoje łzy nie są oznaką słabości. Są czystym językiem duszy. Anioł widzi każdą z nich i zapisuje je w księdze twojej historii. Bo każda walka, jaką toczysz, jest częścią większego planu, który wkrótce zacznie się odsłaniać. Czasem trzeba przejść przez burzę, żeby zrozumieć, jak bardzo potrzebowało się słońca. Nie zapominaj, nic, co przeżyłaś, nie poszło na marne. Każde rozczarowanie, każdy zawód, każdy upadek miał sens. To były lekcje, nie wyroki. Anioły nie obiecują łatwej drogi, ale obiecują, że nigdy nie przejdziesz jej sama. Jeśli te słowa z tobą rezonują, daj im znak, polub tę wiadomość, jeśli czujesz jej prawdę. Zaufanie to akt odwagi. To wybór, który podejmujesz w ciemno, wierząc, że coś większego trzyma cię za rękę. I chociaż nie widzisz jeszcze końca tej ścieżki, już teraz jesteś dalej, niż byłaś wczoraj. Każdy krok się liczy. Każdy oddech w stronę światła ma znaczenie. Kiedy coś w twoim życiu się rozpada, to znak, że coś nowego chce się narodzić. Nie trzymaj kurczowo tego, co już ci nie służy. Puść to z miłością. Pozwól, by niebo zrobiło miejsce na cud, który jest już w drodze. Nie musisz wiedzieć, jak on przyjdzie, wystarczy, że mu nie zamkniesz drzwi. Są momenty, gdy czujesz się niewystarczająca. Gdy porównujesz się do innych i myślisz, dlaczego nie ja? Ale anioł przypomina, twoja droga jest wyjątkowa. Twoje tempo jest święte. I to, co dla ciebie przygotowano, nie może być odebrane nikomu innemu. Każda kobieta, która przebudzi się duchowo, wpływa na cały świat. Ty nie jesteś tylko jednostką. Jesteś kanałem światła, który uzdrawia nie tylko siebie, ale i tych, którzy cię otaczają. Dlatego tak ważne jest, byś nie zrezygnowała z siebie. Twoje światło ma misję. Czasem uzdrowienie nie przychodzi przez odpowiedzi, ale przez zaakceptowanie tego, co jest. To akt łaski wobec siebie.
Gdy przestajesz walczyć z tym, co czujesz, zaczynasz naprawdę żyć. Anioł szepcze ci teraz, przestań uciekać. Zacznij słuchać. Twoja wartość nie zależy od tego, co osiągnęłaś, ile zrobiłaś, czy kogo zadowoliłaś. Jesteś cenna, bo jesteś. Sama obecność twojej duszy na tym świecie jest cudem. I niebo nie popełnia błędów. Skoro tu jesteś, znaczy, że jesteś potrzebna. Dokładnie taka, jaka jesteś. Jeśli czujesz, że ta wiadomość dotyka twojego wnętrza, podziel się nią z inną kobietą. Nigdy nie wiesz, która dusza czeka właśnie na te słowa. Czasem jedno zdanie może uratować dzień, albo nawet życie. Ty możesz być dla kogoś aniołem. Zbyt długo czekałaś, aż coś się zmieni samo. Ale prawda jest taka, że zmiana zaczyna się w tobie. Gdy podejmiesz decyzję, wszystko inne zacznie się układać. Energia podąża za twoim wyborem. Dziś masz siłę, by powiedzieć, zaczynam nowy rozdział. Niech cię nie zmyli cisza. W ciszy dzieją się najważniejsze rzeczy. W ciszy dusza mówi najgłośniej. I choć wydaje się, że nic się nie zmienia, to właśnie wtedy niebo pracuje najintensywniej nad twoim życiem. Zaufaj tej niewidzialnej pracy. Każdy dzień to nowa szansa. Nawet jeśli wczoraj wszystko się waliło, dziś możesz zacząć od nowa. Wystarczy iskra decyzji. Nie potrzebujesz całej siły świata, tylko małego tak wypowiedzianego z serca. Wtedy anioły zaczną działać. Jeśli zastanawiasz się, czy to naprawdę dla ciebie, odpowiedź brzmi tak. Gdyby to nie było dla ciebie, nie czułabyś teraz tego poruszenia w duszy. Nie byłabyś tutaj. Wszechświat nie marnuje energii. Każde słowo ma swój cel. Pamiętaj, nie jesteś tą samą osobą, którą byłaś miesiąc temu. Twój duch się rozwija, nawet jeśli ciało jest zmęczone. W tobie rodzi się nowa kobieta. Silniejsza, głębsza, bardziej świadoma. Anioł już ją widzi. Teraz ty też możesz zacząć ją dostrzegać. Nie musisz się spieszyć. Niebo nie mierzy czasu jak ludzie. Ono patrzy na serce. I twoje serce już podjęło decyzję, nawet jeśli głowa jeszcze wątpi. Daj sobie łagodność. Traktuj siebie z taką czułością, z jaką traktujesz innych. Wszystko, co trudne, miało cię czegoś nauczyć. Każda walka to narzędzie. Nie bój się już pytać, dlaczego. Zacznij pytać, czego to miało mnie nauczyć.
Wtedy każda rana stanie się miejscem, przez które świeci światło. Dziękuję, że nadal tu jesteś. Twoja obecność w tej przestrzeni ma znaczenie. Jesteś częścią duchowej wspólnoty kobiet, które się budzą. I każda z nas niesie inny fragment prawdy. Razem tworzymy całość. Jeśli chcesz, by anielskie słowa docierały do ciebie częściej, subskrybuj ten kanał i kliknij „Lubię to”. Nie dla mnie. Dla siebie, by nie zagubić się znów w hałasie codzienności. Czasami jedno powiadomienie przypomina duszy, kim naprawdę jest. I jeszcze jedno. Wiem, że czujesz, że to dopiero początek. I masz rację. Bo coś głęboko w tobie właśnie się obudziło. A to, co się przebudziło, nie pozwoli już zasnąć. Dlatego w kolejnym przekazie opowiem Ci o tym, co wydarzy się, gdy powiesz: tak, jestem gotowa. Ale o tym już wkrótce. Jestem z Ciebie dumna. Z każdego kroku, który postawiłaś, nawet jeśli był niepewny. Z każdej chwili, gdy mimo bólu zdecydowałaś się iść dalej. Z Twojego serca, które szuka prawdy i światła. Widzisz, aniołowie patrzą na ciebie nie jak na kogoś, kto się gubi, ale jak na wojowniczkę światła. Twoja droga nie była łatwa, ale każda chwila, każda łza i każda modlitwa zostały zauważone. Jesteś kochana nie za to, co robisz, ale za to, kim jesteś. A teraz zamknij oczy. Oddychaj spokojnie. I pozwól, że poprowadzę cię w modlitwie. Boże Wszechmogący, Tato nasz w niebie, w tej chwili staję przed Tobą razem z tą drogą duszą. Przynosimy Ci, Panie, każdy niepokój, każdy lęk, każdą ranę. Wszystko, co było za ciężkie, co zbyt długo nosiła sama. Ojcze, Ty znasz każde ukryte łkanie, każde pytanie, które nigdy nie zostało wypowiedziane. Oddajemy Ci dziś wszystko. Panie, uczymy się ufać Twoim planom. Nawet wtedy, gdy ich nie rozumiemy. Nawet wtedy, gdy boli. Przyjmij nasze serca w pełnej zależności, prowadź nas przez ścieżki, których sami byśmy nie wybrali, ale które Ty wiesz, że nas uzdrowią. Uczyń z naszych łez deszcz błogosławieństw. Zamień smutek w taniec. Złam łańcuchy, które trzymają duszę w ciemności. Dziękujemy Ci, Boże, za każdy oddech, za każdy wschód słońca, za każde małe dobro, którego czasem nie dostrzegamy. Dziękujemy Ci, że jesteś wierny, nawet gdy my się oddalamy.
Dziękujemy Ci za nowe początki, za nadzieję, która nie gaśnie. Za miłość, która przekracza wszystko, co rozumiemy. Niech Twoja obecność, Ojcze, wypełni każde puste miejsce. Niech Duch Święty nas pocieszy, podniesie i poprowadzi. Niech Twoja łaska przemienia wszystko, czego nie umiemy zmienić sami. Przyjmujemy Twoją wolę. Uznajemy, że Ty jesteś naszym jedynym ratunkiem. Niech Twoje światło świeci przez nasze życie, byśmy były błogosławieństwem dla innych. Dziękuję Ci, że jesteś tu. Że słuchałaś, że otworzyłaś serce. Jeśli ta wiadomość dotarła do Ciebie głęboko, jeśli czujesz, że była dla Ciebie, potwierdź to teraz, pisząc w komentarzu. Wszystko mogę w Chrystusie, który mnie umacnia. To zdanie jest deklaracją wiary. Jest pomostem między Tobą a niebem. Zachęcam Cię z całego serca, dołącz do naszego kanału. Zasubskrybuj, aby nie przegapić żadnej wiadomości, która może dalej przemieniać Twoje życie. Kliknij też dzwoneczek, bo to właśnie dzięki niemu anielskie przekazy dotrą do Ciebie w odpowiednim czasie. Twoja obecność tutaj ma znaczenie. Pomóż nam nieść tę światłość dalej do innych kobiet, które jeszcze nie wiedzą, jak bardzo są kochane. Do zobaczenia w kolejnym przesłaniu. Pokój z Tobą.